No to nagrywamy jeszcze raz uszy. <laughs> Ale tym razem mam nadzieję, że telefon nie postanowi mi się po prostu wyłączyć. Może rekordu nie pobijam? Nie wiem, może pobiję. Tam mieliście filmiki, jak zrobiłam jedne uszy, to teraz zrobię dwa. Tam sobie może po prostu podliczyć. Bo głównie i tak chyba robię tak samo. Nie lubię, niczego nie lubię robić wolno. Po prostu jak już mam coś robić, to szybko. I to perfekcyjnie szybko. Nie wiem, obiad gotować szybko. Mm, pod warunkiem, żeby nie spalić. Sprzątać mieszkanie szybko. Sprzątać łazienkę jeszcze szybciej. <laughs> Bo jest mniejsza. No ale nie lubię ten. Na przykład rysować. Wiem, że niektórzy są osoby takie, że na przykład szkicują jedną kreskę piętnaście minut. Jednego konia maluję w ciągu, nie wiem, dwóch sekund. A chyba mam, chyba nawet narysuję mojego psa w formie kresek. Bo to jest naprawdę śmieszne. Z samych kresek potrafię mojego psa narysować. I to jeszcze Shih Tzu z długimi włosami. No co się dziwi, Shih Tzu ma długie włosy, więc same kreski. Ale jeżeli ktoś by tam... Ja nie wiem, ja widzę tam po prostu psa, ale niektórzy mogą po prostu widzieć kreski. Ja w takiej formie lubię rysować Shih Tzu. Jezu, cały czas mnie ten nos swędzi. Przede wszystkim jest bardzo gorąco. Ja nie mam wiatraka. Tofik ma w tym momencie zamarzniętą wodę w butelce. Zawsze jak jest bardzo gorąco, jak ja nie wytrzymuję, ja widzę, jak Tofik po prostu leży sobie gdzieś, to po prostu już wiem, oho, chomikowi gorąco. Trzeba mu dać zimne, zimne, zimne coś. Albo mu wsadzam piasek do zamrażarki, albo do lodówki. Choć do lodówki nie, bo bym musiała długo czekać. A chomik bez piasku długo nie przeżyje. Najszybsze chyba przez zaplatanie tej... Yy, a jak to się nazywa? Igły przez nić. Igły przez nić. To chyba nitki przez igłę. <laughs> Może być i też na odwrót. No, mam spo- spokój z igłą na najbliższe dwa uszy. Ten nos mnie zaczyna denerwować.
A tam się ładuje filmik. Ale wpycham te filmiki tam, gdzie mam miejsce, więc one nie będą po kolei. Gdyby coś. Denerwuje mnie to naprawdę. Coś mnie cały czas swędzi. Ale tak potrafię się drapać cały czas, a potem gdzieś tam widać moje kreski po prostu, bo y, mam takie długie paznokcie, że mogę się tym zadrapać. To było niepotrzebne. Jedno ucho. A koń leży na ziemi. I jest prosty. Zaraz wam go pokażę. Przestanę się drapać. To chyba przez gorąco, nie wiem. Ale po prostu mam... Cały czas potrafię się nawet drapać i to jest tragedia. I nieważne, że twarz myję, nie wiem, paręnaście razy na dzień. To chyba nie wiem przez co. A tym bardziej jak czujesz, że coś cię swędzi, nie chcesz się podrapać, a za chwilę zacznie się swędzić dosłownie wszystko. Nie wiem, może tylko ja tak mam. Swędzenie to najgorsza rzecz, jaka może istnieć dla człowieka. Kiedy nie masz o czym gadać, więc gadasz byle czym. Ale cóż, ja nawet... Mm, nie wiem. Filmik się naładował. No, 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 no. I takim no, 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 no potrafiłam sobie przypomnieć film. Grzegorz Brzęczyszczykiewicz. Forname. Grzegorz Brzęczyszczykiewicz. No, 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 no. <laughs> Ten Niemiec taki. Może ktoś zna ten film, choć to jest bardzo stary film. A film nazywa się Jak rozpętałem drugą wojnę światową. I to była część trzecia bodajże. Stare filmy. Może kogoś takie coś interesuje. Jest to po prostu dość śmieszny film. O gościu, który wszędzie robi jakieś tam śmieszne rzeczy i nie wiem. I po prostu tak nazywa się film, bo zawsze gdzieś go chcą wyrzucić. A z tymi Niemcami to była najlepsza część. No i mamy skończone ucho. Jeszcze nie. Teraz już tak. <laughs> Teraz by trzeba by go wylewić. Ile mam tam czasu? siedem minut. Znowu. I znowu będzie, że jest za długo.
Jedno ucho jest.